Dzień dobry. Żebyście nie myśleli, że Break Point nie może wziąć sprzętu i nie wybrać się w trasę poza studio, to właśnie takie materiały dla Was w tym tygodniu w Radomiu przygotowujemy. Będziemy mieli kontynuację, mały, ale mam nadzieję fajny dodatek do naszej ubiegłorocznej już rozmowy z Magdą Linette. Dzień dobry, Magda.
Dzień dobry.
Magda, w tej naszej rozmowie głównej, tak to nazwę, gdy odwiedziłaś nas w studiu, e, mówiliśmy trochę o emocjach, o tym, co się dzieje w głowie tenisistki, w twojej głowie i zastanawiam się, jaka jest różnica dla ciebie, gdy przyjeżdżasz na kadrę, gdy jest Iga, gdy jesteś drugą lub trzecią rakietą, w zależności od układu, i takie zgrupowanie jak to, gdy nie ma Igi, gdy nie ma Magdy Fręch, gdy wszystkie oczy tak naprawdę z nadzieją są zwrócone w twoim e, kierunku. To ci robi różnicę?
Tak, zdecydowanie, ale ja lubię to uczucie.
Mhm.
<laughs> Lubię to uczucie, bo jest to bardzo rzadkie uczucie, więc, więc fajnie, że po pierwsze możemy zagrać w domu, bo to jest coś zupełnie nowego dla nas, albo w ogóle coś bardzo rzadkiego, przede wszystkim może już nie nowego.
Mhm.
No i fajnie tak mieć większość trybun za swoimi plecami, wiedząc, że, że będą kibicować, nieważne czy jest dobrze, czy źle. I, i no, ja po prostu bardzo, bardzo lubię grać w ogóle w Polsce, w domu. A jeszcze kiedy mam okazję, że jestem akurat liderką zespołu, nie wiem, ja czuję się z tym bardzo dobrze.
Mhm.
Nie wiem, jak dziewczyny się czują, ja się czuję z tym bardzo dobrze.
Postaramy się je zapytać, jeżeli będzie taka, <laughs> żeby, jeżeli będzie taka okazja.
Albo lepiej nie. <laughs>
A krępowało cię to może kiedyś do pewnego momentu, gdy byłaś młodsza, bo wiesz, ludzie patrzą, tutaj pięć tysięcy jutro będzie, bo jesteśmy na dzień przed waszym pierwszym meczem. Pewnie gdy dopiero poznajesz ten klimat, może cię to trochę spinać, stresować. Czy nie? Czy zawsze to cię niosło?
Przede wszystkim ja już nie byłam młoda, kiedy były pierwsze te mecze w Polsce, więc krępowały mnie tak naprawdę mecze na, na większych kortach, jak grałam na, na kortach na U S Open przeciwko Serenie, czy, czy kiedy pierwszy raz tak naprawdę na większy kort wychodziłam w Paryżu, no wtedy faktycznie czułam to, a tutaj już byłam przyzwyczajona, bo mimo wszystko tamte korty były troszkę większe, więcej ludzi i też, umówmy się, trybuny były przeciwko mnie.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to było dość takie naturalne, też już miałam tamto doświadczenie, więc to wejście w Polsce było zdecydowanie łatwiejsze. Czy krępowało? Chyba to było inne odczucie, był po prostu stres, bo czułam odpowiedzialność i, i nie chciałam po prostu zawieść nikogo.
Mhm.
e, co się bardzo często zdarzało, e, że, że zawodziłam, zwłaszcza na samym początku, e, ale, ale to doświadczenie wcześniej z tych większych turniejów, zwłaszcza tych turniejów Wielkiego Szlema, zdecydowanie mi pomogły.
Mhm. Uciekamy na chwilę od, od reprezentacji, przechodzimy do twojej indywidualnej kariery, czyli do tej nudnej codzienności e, dla ciebie pewnie. Początek tego sezonu, ten nigdy nie jest nudno, no to dobrze, to zaraz o tym właśnie porozmawiamy.
U mnie nigdy nie jest nudny. <laughs>
Początek sezonu, bo, bo ten czas po Sunshine Double często trenerzy mówią, że to jest taki pierwszy moment, kiedy można postawić kropkę, coś podsumować, poszperać w wynikach, w, w jakichś e, powiedzmy plusach i minusach, które można postawić. Jaki ten początek jest dla ciebie? Bo patrząc na wyniki, co najmniej solidny, tak bym powiedział, co najmniej solidny, szczególnie od czasu Abu Zabi, prawda?
Mhm.
Po styczniu naprawdę bilans dziesięć sześć, kilka, kilka naprawdę dobrych wyników, w tym drugi ćwierćfinał tysięcznika. No od tego, od tego nie uciekniemy.
E, no rozkręcił się ten sezon, więc fajnie, e, bo nie zdarzało się to. E, nie zdarzyło się to nigdy, żebym zagrała naprawdę tak fajny początek sezonu poza Australią.
No właśnie chciałem to dodać.
E, <laughs> tak, tak, ale no nigdy nie zdarzyło się, że było tak tydzień po tygodniu, że było lepiej i, i gdzieś tam się budowałam i te wyniki były dość takie regularne.
<laughs> Mhm.
E, wiadomo, była Australia, ale później gdzieś tam był spadek, był duży stres, czułam duży ciężar po tym tak naprawdę po, po tej Australii.
Mhm.
Em, a w tym roku było tak, że Australię totalnie zawaliłam. Do dziś boli mnie ten mecz, do dziś mnie boli ten, ten debel, który zrobiłam przy meczowej. E, I do dziś mi żal, że Agnieszka musiała na ten mecz <laughs> patrzeć i oglądać te moje wypociny.
Mhm.
<laughs> Ale, e, ale cieszę się, bo, e, faktycznie później się odbudowałam i też myślę, że tutaj była duża rola też Agnieszki, że ona zrobiła fajną robotę taką pozakortową. Śmiałyśmy się, bo wzięła mnie na imprezę, czego w życiu bym nie zrobiła. Wcześniej po prostu powiedziała, to co było na korcie, e, to jedno, dała z siebie wszystko, było jak było. E, grasz na ile tego dnia ci pozwala twoja psychika, czasami trzeba to przecierpieć, ale po prostu życie toczy się swoim kołem i po prostu mam kolejne turnieje. Na treningach grałam bardzo dobrze, więc czułam taką chęć pokazania jej, że to przełożę na mecze i to totalnie mi nie wyszło i czułam po prostu troszkę takie ciśnienie, ona to ciśnienie zupełnie mi zabrała i właśnie po tym, jak tak zupełnie fajnie do mnie podeszła po, po tym, po tej Australii, m, tak poczułam taki luz i, i właśnie w tym Abu Dhabi te treningi zaczęły przeradzać się w fajne mecze i tak miałam wrażenie, że, e, gdzieś tam zaczynam, e, bardzo się luzować już na samych treningach, ale też na meczach mam taki większy dystans do tego wszystkiego i zaczynałam łapać powoli taki spokój.
Mhm. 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 Mhm.
Dodatkowo jeszcze powiem, <laughs> że, e, na, na dzień po Abu Dhabi Mark zdecydował, że zmienimy rakietę, e, i powiedział, spróbuj i zobaczymy. I w dzień s-, chwyciłam nową rakietę, mam większą główkę i, i zupełnie też, e, m, bardzo dużo mi to odmieniło, że, że poczułam dużo większą kontrolę, e, i dużo więcej, e, Mam wrażenie, leci mi ta piłka, a dużo mniej muszę sama się gdzieś tam forsować, więc mam wrażenie, że też fizycznie gdzieś tam jestem spokojniejsza, bo wiem, mogę bardziej zaufać tej rakiecie i to też bardzo dużo zmieniło.
Mhm. Ale to strasznie dużo zmian, biorąc pod uwagę twoje doświadczenie, tak, tak to powiem, ale wiesz, zmieniasz y, trenerów, to znaczy dodajesz kolejny puzzle, kolejną osobę do, do swojego otoczenia, zmieniasz e, rakietę.
Ja dwa razy zrobiłam, dwa razy tak zrobiłam i mam wrażenie, że... Mhm. Ale dwa razy zmieniłam rakietę w ten sposób i dwa razy było to tak, że poczułam to w tej chwili, że to jest dobra decyzja i dwa razy to była właśnie dobra decyzja. Za każdym razem, kiedy y, testowałam, myślałam, myślałam, że się przyzwyczaję, była kicha.
Mhm.
A kiedy właśnie tak samo Marek powiedział, spróbuj dziesięć minut, jak nie będzie ci to pasować, nie ma sprawy. Odbyłam dosłownie dwie, trzy piłki, wiedziałam, że to już jest to. Musiałam przeboleć jeden, dwa mecze, takie trzysetowe, właśnie to był ten mecz z Magdą Fręch, gdzie no wylatywało mi trochę i, i tam marudziłam mocno mu do, do tego boksu, tam płakałam na tą rakietę strasznie i, i on mówi, przetrzymaj, przetrzymaj ten mecz, akurat był bardzo taki pozytywny.
Mhm. Mhm.
Marek w tym mówi, przetrzymaj to, zobaczysz, że jeden taki mecz przetrzymasz um, i, i dużo się zmieni. I, i tutaj dla niego dużo, duże brawa, że wytrzymał ten mecz, on też tak psychicznie, no bo ja tam naprawdę wariowałam chwilami, on mnie tak przytrzymywał, żebym zaufała i swojej decyzji, i jego decyzji. Cieszę się, bo się opłaciło i, i też później był ten wynik naprawdę fajny później.
Słuchaj, myślę, że do tego wariowania to już trenerzy tenisowi są akurat przyzwyczajeni, jakby nie tylko u ciebie, ale gdzie nie zajrzymy, to, to trochę tego szaleństwa na korcie być musi. Jak rozumiem, gdyby nie inicjatywa Marka, ty nie pomyślałabyś o takiej zmianie, nie grzebałabyś w ogóle przy sprzęcie.
W ogóle, i to też było przypadek, ponieważ w Abu Dhabi trenowaliśmy z Lulu Sun, która grała tą rakietą.
Mhm.
I Mark się po prostu zapytał, czy może sam spróbować, więc najpierw on nią podbijał, zobaczył, jak dobrze jest ta rakieta zrobiona, no bo zazwyczaj e, większa główka jest trudniejsza właśnie w kontroli, a ta rakieta jest tak dobrze zrobiona, że ja cały czas czułam tą kontrolę.
Mhm. Mhm.
I jeszcze do, do tego poleciłam to samo Bernardzie i zrobiła to samo później. <laughs> Tak, i zrobiła dosłownie to samo.
Bernardzie Perze. Mhm. Mhm.
Więc, więc naprawdę akurat ta rakieta jest zrobiona tak dobrze, jestem w szoku, bo ja się spodziewałam, że no będę grać po płotach na samym początku i zajmie mi to naprawdę bardzo dużo czasu. A tutaj tak naprawdę przez to, że mam większy ten sweet spot, mam dużo większą kontrolę, piłka mi bardziej leci głębiej przede wszystkim, a ja zupełnie nie muszę się męczyć i, i czuję dużo większy luz, więc tak fizycznie jest mi łatwiej i od razu też jestem dużo bardziej spokojniejsza psychicznie, bo gdzieś tam nie, nie czuję się taka cały czas napięta, że muszę generować cały czas siłę, bo nie przychodzi mi ona tak naturalnie.
Mhm. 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 Magda, muszę tutaj jakby zakręcić i wrócić do tematu imprezy, bo on mnie bardzo <laughs> zainteresował. Wiesz, jakby my tutaj głównie rozmawiamy o tenisie, ale nie, nie, to, to nie będzie tytuł tego materiału, to, to, to mogę cię uspokoić, ale pytanie brzmi, dlaczego powiedziałeś, że <clears throat> nigdy nie byłaś na imprezie, czy nigdy byś nie poszła?
Ja bym nie chciała, żeby to był nagłówek kiedykolwiek. <laughs>
Z jakiego powodu?
No przy...
Bo, bo jakby to już było po turnieju, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak. Ja to już było, po turnieju to był dzień przed lotem.
No.
Więc why not?
Um, po pierwsze, po pierwsze miałabym depresję przez następne trzy dni. <laughs> Nie wychodziłabym z pokoju, więc to była pierwsza rzecz, że po prostu siedziałabym, myślała, byłabym tak, bo byłam bardzo załamana po tej pierwszej rundzie.
Mhm. O meczu. Mhm.
Um, tym bardziej, że naprawdę no, nie grałam dobrze, a starałam się wszystkimi siłami gdzieś tam wygrać i byłam cały czas w tej pozycji prowadzenia i wypuszczałam ten mecz wiele razy z rąk, więc bolał mnie on bardzo. No myślałabym, przeżywałabym, pierwsza rzecz. No druga rzecz, że, że no nie miałabym takiej ochoty wyjść do ludzi, rozmawiać z nikim, a już w ogóle wyjść i się bawić. Nie ma, nie ma takiej możliwości. Więc takie, tak żeby się przemóc, wyjść i po prostu zrobić coś o sto osiemdziesiąt stopni innego, zupełnie coś odmiennego od mojej natury, no bo wy, no, trzeba znaleźć na to i energię, i prawda, trzeba być w takim fajnym e, nastawieniu, mam wrażenie.
Mhm. Mhm.
E, przynajmniej dla mnie, e, no to, to wyciągała mnie bardzo, bardzo długo <laughs> i myślę, że była jedyną osobą na świecie, która by dała radę, bo nikt inny, Mark, ktokolwiek, ktokolwiek, który by mi kazał to zrobić, nie zrobiłabym. Powiedziała, zostawcie mnie wszyscy, chcę się użalać nad sobą w tej chwili, mnie zostawcie w świętym spokoju.
Mhm.
A ona powiedziała właśnie nie, to jest, zawsze to robisz, prawda? Ja mówię, zawsze. Mówię, no to zrobimy coś totalnie nie jak, totalnie e, coś innego niż Magda by zazwyczaj zrobiła.
Mhm. Mhm.
No i musiałam jej posłuchać.
I podziałało. E, czy to jest taki największy kapitał, który ty wynosisz? Nie mówię o tej konkretnej <laughs> sytuacji, tylko taka opieka, taka relacja, e, bardziej, wiesz, dwóch osób, nie tenisistki i byłej tenisistki, tylko dwóch osób, to jest największy kapitał, jaki ty na razie z tej współpracy z Agnieszką wynosisz, czy, czy jakieś zmiany na korcie, coś takiego stricte tenisowego też za tym poszło? Bo pamiętam, że e, gdy byłaś u nas i, i, i o tym rozmawialiśmy, mówiłaś być może o innym planowaniu. E, teraz na przykład, nie wiem, e, w-, do Charleston się, e, nie wybrałaś.
Tak, no to nie no, Agnieszka wnosi dużo i to jest jedyna osoba, której Mark się słucha też, więc to jest fajne, <laughs> że, że to jest osoba, która, której on totalnie też się słucha, bo po Miami tak się zastanowiliśmy, gramy to Charleston, a Agnieszka mówi, zwariowaliście?
Mhm.
<laughs> A my tak,
Mhm. Ty tam grywałaś dwa mecze jednego dnia, pamiętam, była taka edycja.
tak, a, a może jednak pojedzie chociażby zobaczyć? A ona mówi, nie, w ogóle nie, w ogóle nie pozwalam ci tam jechać. W końcu powiedziała, odchodzę, jak tam pojedziesz, więc mówimy, no to nie jadę.
Mhm.
Um, więc, więc tak, więc tutaj też y, potrzebujemy kogoś z silnym charakterem, żeby nas tak mimo wszystko, żebyśmy myśleli też, mam wrażenie, zupełnie inaczej, z innej perspektywy, no bo Agnieszka patrzy na kalendarz, na planowanie jak top dziesięć i ja nigdy nie planowałam w ten sposób i nie potrafię w ten sposób planować.
Mhm.
Cały czas mam wrażenie, a być może tu mi się coś udało grać, tu mi się udało grać, prawda? I cały czas ciężko.
Czyli ty masz tendencję do zajeżdżania się jakby tym kalendarzem.
Tak, bo mam wrażenie, że a tutaj może coś ugram, a może tam mi nie wyjdzie, a ona mówi, nie, zaufaj sobie, masz grać dobrze na dużych turniejach, tu masz być wypoczęta, musisz się nauczyć działać w ten sposób.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciężko jest to zmienić po W sensie piętnastu latach grania w turze.
Mhm. <laughs>
Ciężko jest coś takiego zmienić, gdzie cały czas gdzieś tam ciłało się punkty tu i tam. E, widzi się, że czasami ta drabinka się gdzieś fajnie układa i mówi się, Jezu, ale bym tam pojechała, być może by mi się udało i tam nie musiałabym się o inne rzeczy martwić.
Mhm.
A ona zupełnie patrzy w inny, z innej perspektywy i daje mi ten taki spokój, nawet jeśli to nie jest to twój cel już.
Mhm.
Twoim celem jest grać dobrze na dużych turniejach, zaufaj sobie, robisz dobrą robotę, zobacz, jak grasz na treningach, wygrywasz z tymi dziewczynami, na meczu też dasz radę, tylko musisz być wypoczęta, bo już nie masz dziewiętnastu, dwudziestu lat, musisz być mądrzejsza. No i, i tak jak mówię, no jest, ma silny charakter, że potrafi stąpnąć nogą, że, że musimy się jej słuchać, więc to jest fajne, że daje mi taki wewnętrzny spokój, że ta decyzja jest dobra, nawet gdzie mi przychodzą takie myśli, to co do kalendarza. A jeżeli chodzi o sam kort, to jest dużo rzeczy. Też no, Agnieszka widzi tyle, widzi rzeczy dużo wcześniej niż ja. Już nie mówię o samej reakcji w ogóle na korcie, że ja dalej nie widzę niektórych rzeczy, ale też rozwiązania.
Mhm.
No wiele razy powtarzam mi dziesięć razy, że mam z, z jednego uderzenia grać po krosie, ja dalej gram po linii, dalej psuję w ten sam sposób.
No właśnie o tym mówię, bo wiesz, jedna sprawa to jest...
I ona mówi, ile razy mam ci powtarzać?
Tak. Jedna sprawa to jest to, że ktoś widzi, a druga, żeby ta druga osoba to przełożyła na korcie.
Mhm. Tak.
No ostatnio mieliśmy sytuację przecież w Stanach, gdzie, gdzie boks Igi krzyczał, kiedy wreszcie posłuchasz, bo, bo, bo jakby ta komunikacja nie jest tak prosta, jak nam się wydaje.
<clears throat> Mhm. Mhm. Tak, i, ale też fajne jest to w Agnieszce, że ona mówi, jak ja, jak Magda jest zestresowana, bo Marek zawsze mówi, ja nie rozumiem, że ja jej coś mówię, a ona dalej tego nie robi. Agnieszka mówi, tak, no bo jak ona jest zestresowana, no to jest troszkę odcięcie, że nawet ona wie, jak na spokojnie się jej zapytasz, to ci odpowie dobrze, ale w tym stresie no robi coś, o czym nie myśli i ją odcina.
To już nic nie dociera.
No i jest po prostu taka blokada. Są osoby, które są w stanie zachować spokój i są w stanie dobrze zagrać, tak jak Agnieszka, i dlatego te osoby są wyżej, a są osoby, które w takiej sytuacji mocno stresowej no, no nie zawsze, nie zawsze podejmują dobrą decyzję i nie są w stanie tak trzeźwo myśleć, więc, więc no, u mnie też zabiera to bardzo dużo czasu, ale fajnie, no bo no na pewno gdzieś tam powoli zaczyna docierać z tego, co widać, więc
Mhm. Po raz pierwszy też masz kobietę u, u, u swojego boku, w swoim obozie. Jak rozumiem, z tego co słyszę, również jest to atut, w sensie ta komunikacja, oprócz doświadczeń Agnieszki, myślę też, że jakieś cechy, no płeć tutaj odgrywa istotną rolę, że jest w stanie się lepiej zrozumieć.
<clears throat> tak właśnie, właśnie ostatnio z Markiem o tym rozmawialiśmy, bo dużo się o tym mówi, a, a ja mam i fizjo, kobietę, psycholog kobieta, e, drugi trener kobieta, jeszcze tylko brakuje trenera od przygotowania, więc Marek mówi, że ma idealny team, ma same kobiety koło siebie.
Mhm.
Um, ale tak, zdecydowanie myślę, że jedna rzecz to, że kobieta, ale też jaka, no bo Agnieszka jest, mam wrażenie, inna, bo ona nie jest emocjonalna, podchodzi do wszystkiego niesamowicie logicznie e, I naprawdę z, z, nie ma tam emocji w ogóle. I mam wrażenie, że to mi bardzo pomaga.
Mhm.
Myślę, że, że kobiety zazwyczaj podchodzą bardzo emocjonalnie. Ja jestem wulkanem emocji, wszystkiego, energii. Jestem w stanie się popłakać, bo coś się wydarzyło. I ona tak na mnie patrzy i tylko czeka, aż się uspokoję. Um, I zupełnie jest inna niż ja. I to jest fajne, bo, bo rozumie te moje emocje, ale ma zupełnie inną reakcję do w ogóle, czy to błąd, czy nie błąd, czy coś, co mi się dzieje na przykład w Indian Wells, trenowałyśmy i ja po prostu nie byłam w stanie się uspokoić, tak źle mi się grało, źle się czułam. I ona mówiła, że nie oceniała mnie, że ja się tam denerwuję, tylko mówiła, ja to w stu procentach rozumiem, ale nie pomaga ci to.
Mhm.
Więc no musisz zrobić to, to i to, no inaczej no nie będzie. Nie, nie przejdzie to, więc to jest fajne, że tak, rozumie te moje emocje, ale z drugiej strony no nie ma tak, mam wrażenie, takiego typowo kobiecego zachowania.
Mhm.
Ona jest naprawdę bardzo, ale bardzo, dużo bardziej niż mężczyźni, bo jest dużo bardziej chłodniejsza niż Mark, dużo mniej emocji.
Jest chłodniejsza po prostu. Mhm. Mhm.
Właściwie ona jest, uspokaja ob- nas obu i to jest niesamowite, że ja, i, i też co jest dla mnie niesamowite, że jest dużo osób, które mówią w ten sposób, powinieneś być taki, powinieneś być siaki, e, prawda? A ona nie mówi, tylko robi, tak jakby swoim przykładem pokazuje, więc tobie automatycznie to się też zaczyna powoli udzielać i też chcesz ją naśladować, bo widzisz, że to nie jest tylko puste gadanie, tylko ona, to jest jej życie, to ona w ten sposób działa i też chcesz aż tak automatycznie to naśladować.
Mhm. Mhm. Słuchaj, no ten pseudonim, który chyba miała, jak dobrze <clears throat> pamiętam, jeszcze za czasu swojego grania u Tomka Wiktorowskiego, u Dawida Szefowa, mówili chyba do niej per Szefowa, jak rozumiem, nie bierze się znikąd. Powiedz, powiedz Magda, też o, o organizacyjnie, może od takiej strony organizacyjnej, o tym, co się, co się działo podczas ostatniego turnieju w Miami, bo tam było straszne zamieszanie, przebukowywanie chyba biletów, Agnieszka miała wracać, w końcu została. Dużo było zamieszania chyba z tym na miejscu, ale pozytywnego.
Ale miłego zamieszania, pozytywnego, no i też dla nas to nie jest takie zamieszanie nieznane, no bo często w ogóle sami musimy tak robić.
Mhm.
Um, dziękuję panu Piotrowi bardzo, że, że od biletów lotniczych, które nie zasypiał, tak, tylko czekał, czekał i oglądał nasze mecze, żeby na pewno um, gdzieś tam być dostępnym.
Od biletów lotniczych, tak? Bo rozumiem, że to jest tak, że pan Piotr czeka, widzi, że Magda wygrywa, przegrywa i wtedy albo wykonuje jakieś ruchy, albo odkłada je na, na dwa dni.
No, czeka, wie, czeka na kontakt, czeka na kontakt, czeka na telefon, ale nie zawsze się to zdarza, wiadomo, na tych większych turniejach, kiedy wie, no to, to tak, więc to jest niesamowite w ogóle, że, że mamy taką osobę, tym bardziej, że jest nas, nas aż tyle, więc śledzić to wszystko też nie jest łatwo, no i żyć naszym życiem też nie jest łatwo.
Czeka na kontakt, czeka na WhatsApp. Mhm. Mhm.
Em, tak więc tak, Agnieszka miała, e, miała być na cały Indian Wells i na pierwszą e, rundę e, Miami, być może drugą, jeżeli tak się fajnie plan miał ułożyć. E, no i wyszło tak, że, że się udało, <laughs> że idealnie nam się to w ogóle złożyło, że ja tą drugą rundę grałam akurat w dniu, kiedy ona miała lot tam, akurat lot był jedenasta czterdzieści pięć, a ja zawsze grałam gdzieś tam wcześnie rano, więc idealnie to się składało.
<laughs>
I, e, no i tak pierwszy jeszcze dzwoniłam od razu do Dawida, drugi już się bałam dzwonić do Dawida, a trzeci mecz Dawid sam do nas napisał, że Agnieszka zostaje, <laughs> więc, więc, więc fajnie, bo, bo, bo wszystko nam się naprawdę idealnie tak układało, że, że nie było ogromnego stresu, mecze się układały, że grałam stosunkowo wcześnie, więc no wszystko jakoś tak się idealnie złożyło.
Mhm. Ostatnie pytanie o Agnieszkę. E, mianowicie, e, czy były jakieś komentarze innych e, dziewczyn w szatni, e, gdy po raz pierwszy pojawiła się w tym roku z tobą na turnieju e, w Australii? Ktoś... A, Dawid Celt tutaj nas chce ustrzelić. Szybciej Dawid mnie niż Magdę, bo Magda może ci się bardziej jutro przydać. <laughs> Czy, czy były jakieś, czy były jakieś komentarze dziewczyn zagranicznych, no bo Pols-, polskie dziewczyny wiadomo, że wiedziały pewnie wcześniej. Ktoś powiedział, wow, dobry ruch, albo dawno jej nie widziałam?
Tak, w ogóle zabawna sytuacja była z Jessie Pegulą, bo Agnieszka w trakcie pre-seasonu, ja robiłam ogólną rozwojówkę, akurat ona podjechała do, do sklepu e, i, i Jessica Pegula przechodzi tak, czy to jest Agnieszka Radwańska?
Mhm.
Co ona <laughs> tutaj robi w boka w sklepie? I, i właśnie i się śmiało tak, tak Aga? Aga? I, <laughs> i tak właśnie podeszła i się śmiały obie, że w ogóle co ty tutaj robisz? Więc, więc tak, więc pytały mi się później, podchodziły. Um, śmiałam się, że wzbudza dużo bardziej pozytywniejsze emocje niż, niż ja, bo wszystkie tam e, osoby i z W T A, i fizjo, i zawodnicze, i mówię, tak się cieszą, że ją widzą. Ja, ja mówię, ja bym chciała, żeby tak się ludzie cieszyli na mój widok.
No ale ty jesteś na co dzień, ale ty jesteś na...
No właśnie. <laughs>
Mamy u mężczyzn teraz sytuację, wiesz, dosyć świeżą. Andrzej Rubliow sięgnął po Marata Safina.
Mhm. Tak.
No kto nie chciałby mieć zdjęcia z Maratem Safinem? Wiesz, nie ma takich osób.
Tak, więc, więc też jest dużo dziewczyn, które jeszcze grają, które e, grały z Agnieszką, jak Sorana i tak dalej, więc, więc tak, więc fajnie, fajnie, bo, bo dużo podchodzi, właśnie z tego się śmiałam, że mam nadzieję, że, że mnie też będą tak witać, jak skończę, kiedyś wrócę na tour albo przyjadę na turniej, że też będę wzbudzać tak pozytywne emocje.
Mhm, tak. Myślę, że tak będzie. Powiem ci tylko w ramach ciekawostki, że widziałem filmik, że Rubliow na parkingu gdzieś podczas turnieju bierze piłkę, idzie do Marata, po podpis, autograf Marata, wiesz, Rubliow był takim, takim posłańcem, można powiedzieć, więc trzeba być gotowym tutaj na, na wiele rzeczy. Magda, chciałem jeszcze na zakończenie porozmawiać o, o tenisie, o korcie, z koncentracją na turnieju w Miami, bo on był dla ciebie pewnie wyjątkowy. Drugi ćwierćfinał tysięcznika, pokonana Coco Gauff, no naprawdę Wielki wyczyn. Ile to może ci dać? Jak ważne jest to w kontekście tego, że wiesz, no ludzie inaczej oceniają twój ćwierćfinał i inaczej ćwierćfinał Igi, tak? Bo, bo mają inaczej zawieszoną poprzeczkę. Jak, jak duży taki kop to może być dla ciebie, jeżeli chodzi o, o wszystkie rzeczy?
No dla mnie przede wszystkim um, o tyle to jest ciekawe, że wiele osób już mnie dawno skreślało, <laughs> mówiło, że mam grać tylko i wyłącznie debla, a ja zaczynam powoli osiągać na swoje najlepsze wyniki i to tak regularnie, więc to mnie bardzo buduje, że um, jestem w stanie cały czas grać na wysokim poziomie, więc to jest takie naprawdę wzruszające chwilami, że, że ta, ta praca gdzieś tam idzie cały czas w górę, bo, bo nie spodziewałam się tego i cieszę się, że, że teraz zaczynam osiągać i też taki spokój i, i fajne wyniki.
Mhm.
I, i cieszę się, bo mam wrażenie przede wszystkim, że zaczynam coraz bardziej być taka spełniona, że, że cieszę się, że, że osiągam fajne rzeczy i uczę się i, i żałuję, że nie byłam, że byłam tak głupia po prostu, będąc młodą, że, że no nie myślałam troszkę w inny sposób.
Mhm. Ale w jaki? W sensie, bo, bo, bo ty zawsze chyba byłaś pro, prawda?
Przede wszystkim, przede wszystkim tak, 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 bar-, bardzo, ale przede wszystkim um, myślę, że nie podchodziłam e, do grania w podobny sposób, e, jeżeli chodzi o, o w ogóle sam trening, nie, nie miałam tej samej jakości, nie wymagałam tak od siebie e, jakości, ale w inny sposób, bo jedno to jest ciężko pracować, a drugie to jakby weryfikować to, co robię, więc tak na chłodno, że nie byłam w stanie lepiej się weryfikować i troszkę wyżej sobie sama zawieszać poprzeczkę, nie tak fizycznie, bo, bo można ruszać się na nogach, robić duże rzeczy. Ja ma, miałam wrażenie, że zawsze jakby szłam bardziej w tą stronę i gdzieś tam fiksowałam się, stresowałam fizycznie, tak jak teraz, a, a, a gdzieś tam nie, nie podchodziłam do tego, żeby ta jakość z drugiej strony była taka bardziej weryfikowalna i, i na spokojnie do tego podejść, bo, bo mimo wszystko byłam bardzo emocjonalna, zawsze czułam się oceniana, więc atakowałam z powrotem, więc płakałam, byłam nerwowa, um, więc tego żałuję, żałuję, że nie potrafiłam się odciąć od niektórych rzeczy troszkę lepiej. I nie trenowałam, myślę, mądrze, trenowałam dużo, ciężko, a nie do końca zawsze mądrze.
Mhm.
I, i tego żałuję, żałuję, że nie byłam, nie byłam odważniejsza w trakcie meczów i nie potrafiłam na spokojniej podejść do sparingów. Tego żałuję, że, że punktów takich typowo treningowych nie potrafiłam tak podejść, tak jak właściwie od paru miesięcy zaczynam podchodzić zupełnie na spokojnie i tak widzę, że dużo lepiej jestem w stanie pracować nad konkretnymi, em, takimi już specyficznymi rzeczami, gdzie wcześniej no, zależało mi, żeby wygrać ten sparring.
Mhm. Mhm.
Zależało mi, żeby mimo wszystko gdzieś tam ten wynik był całkiem okej.
No ale to nie jest doświadczenie, wiesz, tego, czy, czy to się da, da mieć w wieku dwudziestu lat? No może jeżeli jesteś obudowana sztabem, mądrymi ludźmi, ale...
Myślę, że myślę, że myślę, że to wiadomo, zależy od tego, jak dorastamy, w jakich warunkach, kto cię czego uczy. E, ja zawsze mówię, że ja jestem zafascynowana Emą Navarro, bo to jest taka druga osoba, która trenuje tak, jak powinno się trenować. Ona każdy trening widać, że trenuje w jakimś celu i widać, że, że coś robi, że to nie jest tylko i wyłącznie, żeby, e, żeby gdzieś tam wygrać, czy się stresuje, tylko widać w każdym punkcie, że ona to coś jest po coś.
Mhm.
E, I ona jest takim niesamowitym przykładem. Wiadomo, że może, może sobie na to pozwolić, ale czasami jak tak właśnie się mówi, żeby właśnie trenować nie pod wynik, grać nie pod wynik, e, no to tak jak mówiłam wcześniej, czy często mam wrażenie, że to jest takie puste gadanie, a tak w środku w to uwierzyć jest bardzo trudno. E, tak w środku, tak w sercu to czuć po prostu i tak żyć tym, a mam od niej takie uczucie, że ona po prostu żyje w ten sposób, wiadomo.
Mhm.
Może, ale z drugiej strony wiem, że, że Jessie też teoretycznie mogła, a miała tą dodatkową presję, bo często z nią rozmawiałam, bo akurat jestem z nią bliżej, więc wiem, że też miała tą presję, dlatego miała wrażenie sama Jessie, że dłużej jej to troszkę zajęło, bo czuła tą presję tego wyniku, że musi.
Tak. No bo to ma swoje plusy i minusy, prawda? To ci daje pewien komfort, ale też...
Tak. Więc, tak, więc ona na przykład czuła tą presję, dlatego jej tam troszkę dłużej zajęło, żeby wyjść do góry, a tak od Emy tak, tak czuć, ona tak, tak wszystko jest takie lekkie, jak nawet się przygotowuje, taka aura wokół niej, wokół jej teamu, ona ma tam swój team, nie jest jakoś bardzo otwarta, ale to wszystko tak fajnie wygląda, takie fajne jest to życie, takie spokojne, takie w dobrym kierunku, w dobrym celu.
Mhm.
Fajnie to wygląda.
Mag-
Zazdroszczę jej tego podejścia bardzo.
Magda, na zakończenie odpaliłem sobie ranking e, najlepszych singlistek na świecie. Niestety bardzo nieelegancko posortowałem je w-, według wieku. To, to jest bardzo nieładne, ale wyszło mi z tych tabelek i obliczeń, że nie ma wyżej od ciebie tenisistki, która by była w twoim wieku lub starsza. E, tak naprawdę e, Pawluczenkowa jest chyba twoją rówieśniczką?
Mhm. Starsza jest o rok.
Starsza o rok. Okej, to ona jest teraz pod koniec czołowej pięćdziesiątki i Azarenka ro-, o dwa lata chyba starsza tę pięćdziesiątkę y, zamyka.
Mhm.
To też chyba musi być dla ciebie powód do dumy, no bo musimy to brać pod uwagę, mówiąc o jakimś procesie, czy o tym, co się dzieje na naszych y, oczach. To dlatego taki ćwierćfinał tak dużo y, waży. No, ja byłbym dumny, nie wiem jak, y, czy ty jesteś.
Mm.
Ja wiem, że chciałabyś jeszcze dwadzieścia lat pograć w tenisa, no ale...
Nie, nie, dwadzieścia i może nie. Ale chciałabym mieć takie dwadzieścia siedem lat, nie ukrywam, że, że żałuję, że do niektórych rzeczy nie udało mi się dotrzeć wcześniej. Wiadomo, miałam drogę, jaką miałam. Um, Z czego żałuję? Żałuję, że miałam tą kontuzję kolana, bo fajną rzeczą zawsze są te wielkie szlemy, które się gra, ta ilość pod rząd. I żałuję, bo, bo ten jeden, jedną Australię opuściłam tak nie do końca, no tak tu mam żal trochę, bo to byłaby fajna statystyka, bo naprawdę tych wielkich szlemów w turnieju...
Że ciągiem ile zagrałaś w serii, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
W głównym turnieju Wielkiego Szlema miałam naprawdę, było, byłabym bardzo blisko naprawdę fajnych nazwisk i, i fajnie by to wyglądało, ta ciągłość bycia w setce, no wiadomo, dziesięć lat w setce.
Mhm.
Z tego jestem bardzo dumna, bo to naprawdę kawał czasu.
Mhm.
Nigdy nie spadłam nawet na tydzień, więc i, i właśnie te turnieje Wielkiego Szlema, z tego też bym była bardzo dumna, ale no niestety. Takie rzeczy się zdarzają, ale to byłoby, to jest jedna rzecz, której tak o, żałuję, że się przydarzyło.
Ale już szukasz, już szukasz jakichś takich, nie chcę powiedzieć negatywnych, ale już y, znowu musisz z-, odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni, popatrzeć na coś y, w kolorowych barwach.
Taka natura. Mhm.
Dziękuję Ci, Magda, bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Cieszę się, że nie tylko z Dawidem Celtem, jak się umówię na piętnaście minut, to nie wychodzi z tego piętnaście minut, bo my też tę rozmowę przeciągnęliśmy.
Ja zawsze się tak rozgadam. Zawsze się tak rozgadam.
O to chodzi w takich formatach. Jechaliśmy tu specjalnie dla Ciebie. Dziękuję.
Dziękuję.